Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do trzydziestego piątego filmu informacyjnego. Moi drodzy, klasycznie najpierw oblecimy wszystkie sprawy ponadprogramowe, a potem przechodzimy do spraw bieżących. Kochani, drugiego listopada odbył się live na moim kanale. No i cóż podczas tego live'a się działo? Naprawdę z tej transmisji jestem bardzo zadowolony, ponieważ i ja, i wy wszyscy w sumie byliśmy w dobrej formie. Dziękuję wam, kochani, za to, że byliście, za waszą aktywność na czacie, za waszą kulturę na czacie. E, oczywiście za wszystkie sowite wpłaty, które miały miejsce podczas tego live'a. Naprawdę, no nie przestajecie mnie zaskakiwać. E, więc cóż, no live'ik jak najbardziej udany. E, plany na następny live są prawdopodobnie, następny live odbędzie się w Mikołajki, ale to jest jeszcze wszystko tak wiecie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E, tak więc reasumując, dziękuję wam serdecznie za to, że ten ostatni live był tak udany. Nawiązując jeszcze do moich transmisji na żywo, chciałbym tutaj podziękować użytkownikowi Mobilny Andrzejek, który to postanowił zrobić funny moments z moich tutaj live'ów. Tak więc faktycznie chyba piekło zamarzło, bo w życiu bym nie pomyślał, że w ogóle będę live robił i że jeszcze ktoś z tych live'ów będzie robił jakieś tutaj, wycinał jakieś śmieszne fragmenty, więc no dla mnie to już jest czyste science fiction. Tak więc Mobilny Andrzejek, bardzo dziękuję Ci za to, że robisz takowe materiały, że poświęcasz na to czas. Ja odpowiedni link oczywiście umieszczę w komentarzu pod, pod tym filmem. No i cóż, dziękuję Ci, mordeczko, bo no, jest to dla mnie bardzo miłe i czuję się po prostu, no czuję się po prostu dzięki temu doceniony. No i w porządeczku sprawy ponadprogramowe mamy już odhaczone, więc teraz spokojnie możemy przejść do spraw bieżących. Moi drodzy, seria Zagrajmy w Max Payne dwa Upadek Maxa Payne'a dobiegła końca. No i cóż mogę powiedzieć o odbiorze tej serii? Cóż, yy, tak jak się spodziewałem, siadła dobrze. Oczywiście nie można porównywać yy, tej popularności tej serii z pierwszym Maxem, bo pierwszy Max to po prostu był sztosem nad sztosy. Tutaj było ponadprzeciętnie, powiedziałbym, że po prostu było dobrze, no ale już siła Maxa tutaj yy, zrobiła swoje. Tak więc króciutko dziękuję wszystkim za lajki, komentarze, yy, no i po prostu za całą waszą aktywność podczas trwania tej serii. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał dnia czternastego listopada i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi tysiąc pięćset dwadzieścia czterech subskrybentów, tak więc łatwo policzyć, że podczas serii z drugiego Maxa przybyło mi dwudziestu czterech nowych subskrybentów, tak więc no cóż, biorąc pod uwagę długość tej serii, to bardzo fajny wynik, tak więc dziękuję wszystkim nowo przybyłym, no i mam nadzieję, że ta tendencja wzrostowa się po prostu utrzyma.
No i okej, seria z gry Max Payne dwa Upadek Maxa Payne'a jest już za nami, więc no nie ma na co czekać i trzeba lecieć z kolejną serią Zagrajmy w. A kolejną serią Zagrajmy w na moim kanale będzie seria z gry Rally Trophy. I tutaj pragnę od razu uspokoić wszystkich tych, którzy się skrzywili na wieść, że ta seria będzie następną na kanale. Moi drodzy, ta seria będzie trwała raptem trzy odcinki, tak więc będzie to króciutka rajdóweczka. Ona gdzieś tam długi, długi czas z tyłu głowy mi tam siedziała i pomyślałem, że teraz będzie dobry czas, żeby ją nagrać. I generalnie poza tą serią mam w planach jeszcze dwie serie do końca tego, tego roku. Tak więc uznajmy, że Rally Trophy będzie serią taką, no nazwijmy to rozgrzewkową. A mam też nadzieję, że w ciągu tych trzech odcinków przynajmniej część z Was będzie się po prostu podczas tej serii dobrze bawić. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji wsparcia mojego kanału. No i cóż, wiadomo, że wszystkie największe bomby zostały zrzucone podczas ostatniego live'a, jednak mimo tego pojawiła się jedna taka dodatkowa wpłata podczas trwania ostatniej serii. Tą wpłatę umieściła użytkowniczka Olcia. Jest to wpłata w wysokości pięciu złotych. No i użytkowniczka Olcia napisała: pieniążków trochę dam dla ulubionego i miłego youtubera. Bardzo dziękuję, Olcia, za piąteczkę, doceniam i szanuję bardzo mocno. I teraz, kochani, wiadomo, nie będę się po raz setny powtarzał, na co to pójdzie. Jedno wszakże jest pewne, że moment, w którym zakupię te podzespoły, zbliża się wielkimi krokami, ponieważ już niedługo zaczyna się ten okres tych wielkich przecen, wiecie, Black Friday, Black Week i co tylko. Zobaczymy, jakie tutaj, właściwie zobaczymy, w jakich cenach uda mi się te wszystkie podzespoły wyhaczyć. Ja oczywiście mam cichą nadzieję, że ceny będą jak najbardziej atrakcyjne, ale to oczywiście czas pokaże. Tak więc, kochani, reasumując, słyszymy się podczas serii z rajdówki Rally Trophy. Mam nadzieję, że przynajmniej części z Was zapewni choć odrobinę dobrej zabawy. Tak więc wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. No i to w zasadzie tyle. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!